Dzień dobry, Tomasz Bogołębski, jest środa 30 września. Zapraszam na Łódź w minutę.
W Instytucie Centrum Zdrowia Matki Polki powstało jedno z najnowocześniejszych w Europie pediatryczne centrum urazowe. Mali pacjenci w potrzebie będą mogli korzystać nie tylko z pełni wyposażonych oddziałów, ale także z lądowiska dla śmigłowców. Łódź stara się o dodatkowe środki z Rządowego Funduszu Inwestycji. To 431 milionów złotych, które miałyby zostać przeznaczone na realizację 26 lokalnych inwestycji. 261 umów i wsparcie rzędu 3 milionów złotych. Łódzki magistrat podsumował tegoroczną odsłonę programu antysmogowego. Jest już dostępny najnowszy numer magazynu abonenta TOYA. Znajdziemy w nim nie tylko jesienne hity, ale także informacje o elektronicznym biurze obsługi. Dodatkowe funkcje pozwalają na jeszcze szybsze i łatwiejsze korzystanie ze wszystkich usług grupy TOYA.